Nie było parówek, chciałem z kurczaka. No i miałem zajechać do następnej wiochy i kupić te parówki. Siemanko z pontonu. Trochę lodu skuło, ale przeszedł po takim cienkim lodzie. I zacumowałem sobie w takim miejscu, gdzie tu nikt nie dorzuci. Nikt tu nie pływa. Więc jakaś nadzieja jest, że coś się złapie, nie? Pożyjemy, zobaczymy. Trzeba uważać, kurwa, nie przedziurawić tego dziada. Ale to sobie przynętki położę tu. Gdzieś tutaj mam te wyhaczaki, pierdaki. Eee, gdzieś włożyłem. Dobra, zaraz będę rzucał, to zobaczymy, czy coś złapie. Ostatnio mi się to przydało, nie? Rozbierać te szczupaka, bo... No i wiadomo, wyhaczak, bo bez tego to powiem wam cienki temat. Tu mam miejsce. I co to położę. Zaczynamy batalię, kurwa. Ale piękna pogoda. Tylko ciekawe, czy coś da. Główka dziesięć gram, dziesięć centymetrów. Wiem, że pisaliście dłuższe, żeby zakładać, ale nie wiem, czy to są większe ryby. Ale może kupię takie dwunastaki, nie? Pomyślimy, zobaczymy. <laughs> Pomyliłem przynęty, na tą tutaj było łowne. Godzina minęła i nic. Zobaczcie, jak fajnie wzdłuż trzcin sobie wpływam. Jest! Czupor pierwszy! Z... Haha. Nieduży. Ale jest. A jednak, kurwa. Teraz nie przebić łódki jeszcze. Widzicie, jest podtrzcinek. Chodź spokojnie, mały. W sumie to lepiej go chyba nie wyciągać, co? Puszczę sobie. No. Trzeba giga uważać, żeby tutaj nie potracić sprzętu, nie? Kurwa. Strasznie ciężko się wkłada wiosła w te te. Chodź tu. Mały pistolet. O, jaki maluśki. Otwieraj gębę. Uparty mały gnojek. No nie ma wyjścia. Jak gęby nie chce otworzyć, to robimy operację. O.
<laughs> Czekaj. To pierwszy zaliczony. I zmieniłem tylko przynętę. dziesięć minut i nawet taki mały, nie? No ale już pewnie w tym miejscu będzie wypłoszone. No ale zobaczymy zaraz. Ziele. No giga płytko, tu jest metr. Jest! O, jest coś konkretnego. Myślałem, że ziele. O, panie, to będzie szczupak, nie? Jeśli nie zerwę oczywiście. <laughs> Kurwa. Jest. Okoń! Nie, szczupak znowu. Myślałem, że okoń. Nie, jest trochę większy. Trochę większy. <laughs> Skubany. Szkubany. Ale tego wypnę po ludzku. Drugi. Fakt, że pistolecik, ale jest kierba. Ale szedł jak wściekły. Ho, ho. Ty żywy jeba. czterdzieści siedem centymetrów. Dobra, gościu. Wracaj do wody. Jeszcze muszę się troszkę podszkolić. O, nie zapominać tego i kotwica i te sprawy, żeby mnie szczupak nie ganiał, nie ciągał tutaj po rzece, nie? <laughs> Ale fajna pogoda, słońce było, teraz zaszło akurat. Zobaczymy, czy z tego samego miejsca coś jeszcze wydłubię. Ale nie spodziewałem się w ogóle, że coś wyciągnę, nie? Kurwa, ale to jest nic, słuchajcie. Pojechałem do sklepu, kupiłem sobie bułki, kupiłem napój. Nie było parówek, chciałem z kurczaka. No i miałem zajechać do następnej wiochy i kupić te parówki. <laughs> No i co się śmiejecie? No nie kupiłem, będę wpierdzielał suche bułki. Dzisiaj z wodą. Albo rybą przegryzę. <laughs> Kurwa, ale jaja.
Czy się fajnie pływa? Już się nauczyłem w miarę wiosłować. Tylko trzeba tutaj ogarnąć te nogi, coś z nimi zrobić. Deskę może trochę przesunąć jeszcze do przodu. Ale jest bajka, nie? W ręce nawet nie marzę, ale to chyba z podniety. <laughs> Jeszcze okoniówkę mam, ale jeszcze się nie, nie przyczaiłem. Szkoda, że do tyłu się pływa, nie? Ale tak staję sobie przy trzcinach. No na razie nic, kierba. Dobra, cumuję sobie o w ten sposób, w boczek, nie? Tu mam kotwicę, wam pokażę zaraz. Jaką żem wymyślił. Pięć wierteł zmarnowałem na nią. Ale, ale udało się, przewierciłem. O, tu tak ładnie staniemy. O, cyk. Patrzcie. Tu takie o, naklejc i w ogóle, żeby nie tarło. Cyk. Dziękuję. Parkuję. Zarzucam. Myślałem, że mnie stratują. Piękne to jest. I jeszcze się zesrał tam. <laughs> No gamoń. Kurwa, zdechnę. O, śniadanie moje, po dziesiątej jest. <laughs> Przeżyję. Czasem warto się przegłodzić. Kierwa. Gdzie jest słoneczko? Tak ładnie było. Jakiś śnieg nie dowalił, bo tam zapowiadali jakieś tam śniegi, nie? Kurwa. Odporny na lód? Ja, widzieliście to? Przy wyciąganiu, kurwa. One się normalnie nie boją, podpływają pod, pod ten, pod ponton. Może jeszcze się chapnie. Nie poddajemy się, kierba. Od razu wzięle, już pewnie ciągnie się kapusta.
Słoneczko piękne, ludzie, a tutaj kierwa nie mogę złapać nic. Co jest grane? Dobra, bo żarłem znowu. Lina cumownicza, muszę coś ogarnąć z tą liną. Trochę za długą zrobiłem. Ale, ale to się sprawdza, nie? <laughs> Kierba, pany. Panie też, panie też łowią rybki, pamiętajmy. Można na tym stanąć. Można na tym stanąć. Ogólnie to podłogę będę wymieniał. O, ale fajnie se nogi wyprostować. O jasny huk. Już tak z trzy cztery godziny? No. Kierba.
I raz, kur... lecisz, stalewiak, kur... Trochę takie yy, nienadsterowne. No nie ma tych rekinów pod spodem. Wiecie, o co chodzi, jak w supie są. O, pod te krzaki tam. Jedziemy. A na ręcznym jak się fajnie, patrzcie. Ha. <laughs> Normalnie można piruety odpiżdżać na wodzie, kurwa. <laughs> O, we łbie się zamotało. Dobra. Przycupnę tutaj, albo nie będę się zapinał. Porzucam.
Mijają godziny i co? Martwica, nie? A tak rano ładnie pykało. Kurde, ile, ile straciłem? <laughs> cztery pięć brań. Spokojnie. Ale, ale coś bierze. Brało znaczy się, nie? Ale się piękna pogoda zrobiła. Zresztą widzicie. O, zobaczcie to. Jakie to jest grube. Tatarak, tak? Czy jak to się nazywa? Z tego się kiedyś coś robiło. Ja pierdzielę, nie? Dobra, słuchajcie. Czy to jest wina, że słońce wylazło, czy co? No rano tak brało, nic, nawet puknięcia nie ma, nie? Podbijam, kombinuję i tak dalej. Do środka już teraz też próbuję. Zaraz będzie ciemno. Jeszcze trochę, z półtora godziny, no. Nic się nie dzieje. Totalnie nic. Stary z, z dzieckiem. Znowu. Albo stara.
O, jest szczupcio. O, przy... Poważnie?
Jo. Jaki malutki, kurwa. Ale jest. Trzeci. No to rekord pobity, jak to można nazwać rekordem. <laughs> Ja pierdzielę. Trzeci. Kapiszon. Ale jest. Malu, puszczaj mi, ale wiecie co, zmieniłem na gumkę taką. No, no nie ma się czym pochwalić. Ale rybeczka jest. Jebane kapusty. Od skur jest tego. No. Dostaję palpitacji urwicy A D H D czterdzieści pięć plus. <laughs> Za niedługo piętnasta. Ale ten czas poleciał, nie? No, parówek nie mam. <laughs> Zacumowałem sobie. Tu mega płytko jest w tym miejscu. No, kurwa. Te mięsiwo w tej bułce. Łapy upierdzielone. Wiecie, jak smakuje, jak człowiek jest głodny? Kurwa. A nie, tylko kurczaki, świnie, szaszłyki jakieś. Mm. Jeszcze bok przerżnę. I koniec. Dosyć tego. Ech, ty kurwo. Ile kurdziela. Podsumowanie dnia. Koniec. <laughs> Kurwa, nogi bolą tutaj, nie? To jest najgorsze. No trzy wyjęte dzieciaki, można powiedzieć, ale są. Cztery były zapięte, ale nie źle się, znaczy źle, no nie zapięły się jak powinny. Yy, operator, słaby operator po prostu, uczę się, kurwa, każdy kiedyś się uczył. Ponton wytrzymał po, po tych trzcinach okrutnie, bo wpadałem gdzieniegdzie w te trzciny i po tym lodzie to przegiąłem, już chyba nie będę w żaden lód pływał, bo to kurwa można łatwo przebić się. Wprawa we wpływaniu już jakaś tam jest. Kurwa. Tylko wiecie co, w tym barku mnie wkurza? No jak te nogi trzymać? Czyli po prostu ktoś wie, jak się na nim pływa? Tymi wiosłami? Nie mogę ich wyprostować, bo o kolana strzelam. No. Z tyłu sobie, o, patrzcie. Jak sobie przynęta płynie. <laughs> Bo jak dam trochę wyżej, to mi kurde plącze się górę, nie? Dobra, nie zanudzam już. Jadę, znaczy płynę do auta i, i koniec z rybami, tak jak mówiłem już wcześniej. Trzymajcie się i do następnego. <laughs>
Jeśli dotrwałaś, dotrwałeś do końca, weź coś napisz. Będzie mi radośnie, kierba.